Siemanko, siemanko, co najlepiej z rana? Zjeść sobie, co będzie smakować jak śmietana? <laughs> Tak tylko do rymu. No na pewno nie to. Tu mamy większość węglowodanów, więc to z rana nie. To nie jest fit z rana. Nie, nie, nie. Potrzebujemy z rana budulca i energii, czyli tłuszcz i białko. Jajeczko jak najbardziej wskazane, w jakiej postaci byś nie chciał, czy to trochę z boczkiem jak lubisz, czy gotowane, sadzone, jak tam wolisz. Na pewno nie płateczki. Płateczki mogą być sobie na kolację, ale też zdrowe płatki, nie byle jakie. Płatki wszystkie nie są fit, bo dużo jest takich, co mają ogrom cukru. Musimy wybierać te, które mają jak najmniej cukru. Nie lubimy, nie chcemy cukru. Ale z rana jak najbardziej jajeczko. Energia i budulec. Tłuszcz i białko. I nie zaszkodzi zjeść sobie codziennie jabłko, jak chcemy cukru i trochę węglowodanów. Trzymajcie się. Na razie, cześć.